Dobra, po pierwsze, gdzie jest piwnia? Piwnia jest w głównym budynku, więc ja już tam lecę. Coś tam sobie otrapujemy. No dobra, tam ktoś już pułapkę rozbroił, już się dowiedzieli o moim addonie. Hej, mega. No elo. Siemano. Nice. Tylko problem jest taki, że jesteśmy dosyć daleko od... <laughs> Ale skamnie. Jesteśmy dosyć daleko od głównego budynku, więc ja jej nie doniosę do piwni. Mogę próbować trochę ją donieść w tę stronę, ale do piwni jej nie doniosę. Co dają jego czerwone addony? Jeden to, że surwy po rozbrojeniu pułapki są ranne, a drugi, że pułapki same się uzbrajają. Bagno Wilda. Dobra. Nope. Dobra, spróbujmy. Jak grasz traperem, to trapujesz szałas. Jak mam w tym cel, to tak. Bo jak nie mam w tym celu, no to nie ma sensu, nie? Kaczki są koks. Dobra. I lecimy dalej z Le Trapper Basement. Może coś tu się jeszcze uda fajnego ugrać. Widzę, widzę, widzę buzię, widzę, widzę, widzę. Chodź, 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 chodź do piwnicy, do piwnicy trapera. Chodź, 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 chodź. Kaczki lecą na chleb. Kaczki fajnie tuptają, lubię je na TikToku oglądać. Tina już klipuje? Na pewno. No essa! Byku!
Pięknie. Trapper basement, too OP, please nerf. Nagroda za troll roku.